Witam. Dzisiaj mamy do przedstawienia Wam, e, Państwu oczywiście, e, nową recenzję. Nie, zasłania, nie zasłaniamy, nie zasłaniamy e, światła.
Łopata Fiskars.
Łopata Fiskars. Dokładnie jest to szufel Fiskars Solid. Służy on do przerzucania piachu, do kopania, ale też nadaje się dobrze do bicia kogoś po łbie. Na przykład ktoś, kto Wam podpadnie. Solid, jak sama nazwa mówi, jest bardzo solidny. To widzimy, bo on ma przebieg już dwustu tysięcy szufnięć piachem na koparkę. Czasem zbierał truskawki, czasem przerzucał gnój, a później jeżyny. Jeżyny smakowały wtedy równie wyśmienicie, ze smaczkiem lekkiego kału. Ogólnie polecam, jakość wykonania jest jak najbardziej dobra. Niestety tutaj na przestrzeni przerzucań, tak w okolicach stu pięćdziesięciu tysięcznego przerzucenia, zrobił się luz i można poruszać sobie lekko niestety łopatą, ale łopata jak najdalej dobra. Tutaj proszę spojrzeć, e, tak wyostrzymy, proszę bardzo. Autofokus nie działa, ale widać certyfikat europejski. Możemy więc bardzo dobrze robić. I mało tego, mało tego, Fiskars fińska firma, ale mamy też tutaj Made in Germany, czyli żadne Chiny. Bardzo dobra marka, jak to Niemcy zazwyczaj robią. Tak więc dziękuję Państwu za uwagę. E, kłaniam się, Krzysztof Hołowczyc.
Jeszcze bonusik, krojenie rekin, rekin.
Krojenie rekina tak bardzo. Tak, nóż też, proszę pokazać nóż też z Fiskarsa. Bardzo dobry, polecamy. Wytwarzany w Słupsku, a dokładnie we Wynkówku, w fabryce Fiskars na fińskiej. Polecamy tę firmę bardzo serdecznie i zapraszamy do kolejnych recenzji, odcinków i zapraszamy do lajkowania, subowania. Dziękuję za oglądanie.